Witam Państwa serdecznie. Damian Akwarysta. Pora posiłku. I oto moje krewecie. Wrzuciłem pokarmu, zajadają. I wszędzie buszują sobie. Wyszukują smakołyki. Jest ich naprawdę mnóstwo, mnóstwo. Mają raj w tym zbiorniczku. Także krótki filmik z życia zbiorniczka. Tak teraz wygląda. Rośnie, rośnie, zarasta. Zmiana tła na takie ciemno-niebieskie. Także bardziej mi się podoba. Tak to wygląda z daleka. No nic, mieszkańców póki co się nowych jeszcze nie doczekał zbiorniczek, ale myślę, że to już lada moment. To nic, na tyle. Żegnam Państwa. Narka.